Do tej pory motocyklom Yamahy nie poświęcaliśmy zbyt wiele uwagi. Nadrabianie zaległości postanowiliśmy zacząć mocnym akcentem. W tym celu wybraliśmy się do stolicy, gdzie salon Yamaha Liberty Motors właśnie został autoryzowanym dealerem G Y T R Pro Shop. Nie dość, że będzie jedyny w Polsce, to otrzymał również wyłączność na Czechy i Słowację. A co to wszystko znaczy w tłumaczeniu na nasze? Wyjaśnimy w tym odcinku.
Jest to innowacyjny projekt Yamahy, Genui Yamaha Technology Racing, który daje możliwość konsumentom, nabywcom kupić motocykl w specyfikacji GYTR bądź do motocykli z serii R nabyć części, akcesoria tuningowe takich dostawców jak Akrapovic, G B Racing, Gilles i daje nam możliwość jako serwisowi zbudowania dla nich w zależności od oczekiwań i preferencji motocykle wyścigowe w specyfikacji Superstock oraz Supersport bądź Superbike na bazie R jeden. Dzień dobry, witam serdecznie. Ja nazywam się Grzegorz Klatka, jestem doradcą serwisowym w serwisie Yamaha Liberty Motors Piaseczno. W serwisie przy salonie, który dostał od tego roku przywilej sprzedaży i montażu części specjalnych i akcesoriów tuningowych z gamy G Y T R Yamaha. Na chwilę obecną są dostępne dwa pakiety do Yamahy R jeden i R sześć. W kolejce do, e, w F I M ie, w kolejce w F I M ie do uzyskania homologacji wyścigowej są pakiety do R siedem oraz do motocykli R trzy i docelowo do R sto dwadzieścia pięć oraz do wszystkich motocykli M X Yamahy, czyli Y Z F oraz W R.
Zaczynając powiedzmy od motocykla, którego dumnie prezentowaliśmy i prezentujemy nadal. E, dumnie prezentowaliśmy na Warsaw Motorcycle Show oraz dumnie go prezentujemy w, w naszym salonie. Jest to ostatnia R sześć R J dwadzieścia siedem. E, zaczynając może od e, laminatów. Laminaty zrobione, skonstruowane w bezpośrednim kontakcie z inżynierami z zespołów fabrycznych Yamahy. Tu akurat malowanie na dwa dwadzieścia trzy zgodnie z załącznikiem Yamaha Racing. Jeśli chodzi o specyfikację, o, o sprzęt, krótka wiązka, komputer G Y T R, programowalny komputer G Y T R, dezaktywacja A B S-u, również jest zdemontowany system I C E, system dopalania spalin. Jeśli chodzi o układ wydechowy, tu jest pełen układ Akrapovica. Co jest, co jest ciekawe, z, w dwóch, z dwoma D B killerami tak naprawdę ten układ przychodzi, teraz większość torów jednak ma restrykcje, więc do stu jeden decybeli jesteśmy w stanie sobie go w zależności od, od konfiguracji ten, ten tłumik e, dostosować. Jeśli chodzi o układ hamulcowy, upgrade'em jest przewód w, w oplocie. E, natomiast motocykl i sety, oczywiście odwrócone biegi, lekki łańcuch pięćset dwadzieścia i zmienione przełożenia. Zębatka zdawcza piętnaście zębów, zębatka tylnego koła czterdzieści pięć. Natomiast jeśli komuś jest mało performansu Superstocka, można upgrade'ować, e, można zbudować sobie tak naprawdę e, z części, specjalnych części opracowanych przez inżynierów zespołów fabrycznych Yamahy, można zbudować sobie silnik. Począwszy od wału korbowego, poprzez cały układ tłokowo-korbowy, kute tłoki, korby, ostre wałki, zespół przepustnic, cały airbox można nawet sobie kupić w specyfikacji World Super Sport, więc jakby tu jest sky is the limit. To samo się tyczy Yamahy R jeden. Na chwilę obecną inżynierowie z Yamaha Racing e, tak naprawdę czekają na homologację pakietu wyścigowego do R siedem, ale również będzie dostępna szeroka gama części specjalnych, między innymi Full Engine Kit, taki jak jest dostępny do, teraz do R trzy i do, do, do R siedem. E, więc tak, jak najbardziej tak. Można będzie zbudować sobie oczywiście stoka. E, analogicznie e, w takiej specyfikacji jest, jaka jest ta R sześć. Ale jeśli komuś będzie mało, jeśli ktoś będzie chciał więcej, będzie można zakuć silnik na, na częściach specjalnych G Y T R.
Pragnę zaznaczyć, że G Y T R Yamaha Piaseczno to nie tylko ja czy nasi handlowcy, ale to też doświadczona kadra, śmiem twierdzić, najlepszych ludzi w Polsce, bo naszym dyrektorem jest wielokrotny mistrz Polski w superbajkach, legenda wyścigów Tomasz Kędzior. Mamy również nieocenionego Adama Badziaka, naprawdę ojca chrzestnego tego sys-, tego projektu w, w naszym kraju, więc oni również służą pomocą i swoim doświadczeniem. Jesteśmy w stanie ten motocykl zbudować w zależności od preferencji dla, dla nabywcy, zbudować i wystroić go, bo, bo proszę pamiętać, że jakby, e, montaż części to jedno, ale na, na, w samym końcu jest, jest, e, remap na hamowni i strojenie wszystkiego pod, pod preferencje i pod oczekiwania jeźdźca. Na stronie Yamaha Racing, e, nie Yamaha Motor Polska, ani naszej stronie Yamaha Liberty Motors, w zakładce, e, GYTR jest, e, jest dostępność do wszystkich indeksów części. Tam jest przyporządkowana gama części dla danego motocykla serii R Yamahy, więc zachęcam do zapoznania się z tą stroną i oczywiście do kontaktu z nami w, cel, w celu wyceny. E, gama tych części, e, jest bardzo bogata, bo jest blisko ponad pięćset pozycji części specjalnych do wszystkich motocykli serii R Yamahy, więc myślę, że każdy posiadacz, e, czy to R trzy, R siedem, R sześć bądź R jeden, e, znajdzie coś, coś, coś dla siebie. Co jest istotne i co daje, e, projektowi G Y T R wyjątkowość, to jest to to, że, że te wszystkie części są sprawdzone i używane rzeczywiście, e, w motocyklach wyścigowych, które biorą udział w seriach, e, World Superbike, World Super Sport, e, czy w wyścigach, e, w Międzynarodowych Mistrzostwach Włoch, Niemiec czy Francji w zespołach Yamahy. Więc mamy pewność taką, że nabywając te części i my je montując, plug and play, mamy stuprocentowy performance. Tak, to, to nie jest nic, wie pan, e, metodami prób i błędów są to części approved przez Yamaha Racing, które z dumą, e, prezentuję i mam nadzieję, e, zachęcę Państwa do, do nabycia i do montażu u nas, e, G Y T R.